Witam, AltumPolska z tej strony. Ponownie zamontowany tedee, ponownie do drzwi Dierre. Mamy wszystkie funkcje oczywiście z przycisku, otwieranie, zamykanie. Tak, ładnie. O, tutaj akurat tak są ustawione drzwi, tak się udało ustawić drzwi, że rygiel języka klamki również zwalnia, czyli odciąga. Zaraz jeszcze to z aplikacji pokażemy. Opóźnione zamknięcie też działa. Zaczyna mrugać, tak. Za chwilkę się zamknie. A bo ustawiliśmy na 10 sekund, bo to jest oczywiście czas regulowany. Tu ustawiliśmy na 10 sekund, żeby był czas. Dobra, otworzymy. I teraz tak. Dobra, cofnął się, ładnie otworzył. Dobra, i teraz pokażemy, jak z aplikacji pan tutaj, o, tu już się cofnął język, tak.
A nie, nie w tą stronę.
Cofnęliśmy język, a teraz, o, przepraszam najmocniej. A teraz, o, zaregulujemy i tam zamek, tak jak widać, zamyka się. Dobra, a teraz otworzymy. I pięknie się sam otwiera, wystarczy nogą kopnąć i drzwi otwarte. Pamiętajcie oczywiście o wyciągnięciu, o możliwości wyciągnięcia widgetów w smartfonie. No i tak naprawdę wielu innych funkcjach. Zdalnym nadawaniu przede wszystkim dostępów i odbieraniu. Dzięki bardzo, do następnego filmu. Zapraszamy do zakupów oczywiście na stronie.